Moi bracia i siostry, niech pokój Pański będzie z wami w ten nowy poranek. Gdy świat budzi się do pierwszych promieni słońca, klękamy w duchu, by podnieść nasze głosy, nasze serca i całe nasze istnienie do nieba. Dzisiaj rano, Panie, życzymy Ci czegoś więcej niż tylko dobrego poranka. Chcemy oddać wszystko Tobie, Bogu, źródłu wszelkiego błogosławieństwa i miłości. Każdy oddech, który bierzemy, jest potwierdzeniem, że nie jesteśmy tu przez przypadek. To Twój oddech nas podtrzymuje. To Twoja łaska nas budzi, więc pokornie stawiamy się przed Twoją obecnością. Najwyższy Boże, na początku tej nowej podróży, zanim cokolwiek się wydarzy, chcemy szukać Twojego oblicza, ponieważ wiemy, że bez Twojego przewodnictwa nawet to, co wydaje się dobre, może nas zwieść. Ale gdy Ty pokazujesz drogę, nawet trudne ścieżki rozkwitają pokojem. Prosimy o błogosławiony dzień wypełniony Twoją obecnością. Chcemy rozpocząć ten dzień, chwaląc Cię, ponieważ jesteś godzien chwały od wschodu do zachodu słońca. Panie, przebacz nam, że często wstajemy w pośpiechu, zapominając Ci podziękować. Dziś postanawiamy przerwać ten cykl. Dziś, zanim sięgniemy po kawę, zanim wpadniemy w wir obowiązków, wybieramy najlepsze miejsce – Twoje stopy. To właśnie tutaj, w miejscu oddania, znajdujemy siłę do codziennych zmagań, mądrość do relacji z innymi i miłość, która wypełnia pustkę. Przyjdź, Ojcze, i napełnij ten nowy dzień swoim światłem. Bóg, który stworzył niebo i ziemię, jest z nami. A skoro jest z nami, nie musimy się bać. Choćby kalendarz pękał w szwach, serce drżało, a ciało było zmęczone. Jest pokój, gdy powierzamy wszystko w Twoje ręce. Jak mówi Twoje słowo w Psalmie pięć cztery. Panie, rankiem słyszysz mój głos, rankiem przedstawiam Ci moją modlitwę i czekam. I to właśnie teraz czynimy, Panie. Składamy Ci naszą modlitwę i czekamy z wiarą. Ojcze, w imieniu Jezusa, poświęcamy Tobie ten nowy dzień. Weź każdy jego szczegół, spotkania, obowiązki, myśli i uczucia. Uporządkuj to, co zagmatwane.
Wskaż drogę tam, gdzie jest niepewność i napełnij radością każde smutne miejsce. Niech wszędzie, gdzie dziś pójdziemy, Twoja obecność będzie przed nami. Niech każde nasze słowo niesie łagodność i prawdę. Spraw, byśmy byli narzędziami Twojego pokoju, nawet gdy świat będzie próbował odebrać nam spokój. Duchu Święty, bądź naszym doradcą tego poranka. Pomóż nam najpierw słuchać Twojego głosu, zanim odpowiemy. Zatrzymać się, zanim osądzimy. Modlić się, zanim działamy. Spraw, by ten dzień był pełen mądrych decyzji, właściwych czynów i serc gotowych do posłuszeństwa. Nie chcemy tylko przeżyć. Chcemy żyć dla Ciebie, z celem, z wiarą, z posłuszeństwem. Niech we wszystkim oddajemy Tobie chwałę. Panie, okryj nasz dom swoim płaszczem ochrony. Strzeż naszego wyjścia i wejścia, jak obiecałeś w swoim słowie. Chroń nas przed wypadkami, pułapkami wroga, toksycznymi słowami i duszącą atmosferą. Otocz nas swoimi aniołami i umocnij nasze wnętrze, byśmy nie ulegli złu, ale byli światłem tam, gdzie panuje ciemność. Pobłogosław również, Boże, osoby, które kochamy. Niech nasze dzieci będą bezpieczne, nasi małżonkowie wzmocnieni, a nasi rodzice utrzymywani Twoją mocą. Odwiedź chorych, samotnych i tych, którzy stracili nadzieję. Uczyń nas, Panie, posłańcami Twojej dobroci. Spraw, byśmy mogli dziś być odpowiedzią na czyjąś modlitwę. Nawet jeśli pojawią się nieoczekiwane sytuacje, niech nie zabraknie nam wiary. Nawet jeśli pojawią się wyzwania, niech nie zabraknie nam odwagi. A jeśli trzeba będzie zapłakać, niech to będzie w Twoich ramionach, bo wiemy, że Ty zbierasz każdą łzę i zamieniasz ją w ziarna radości. Jak mówi Izajasza czterdzieści jeden dziesięć, nie lękaj się, bo jestem z Tobą, nie trwóż się, bo ja jestem Twoim Bogiem. Ukochany Ojcze, nie chcemy tylko doświadczać cudów. Chcemy być wdzięczni nawet wtedy, gdy ich nie widzimy. Naucz nas uwielbiać Cię w drobnych rzeczach, dostrzegać Twoją rękę w codziennych detalach. Samo obudzenie się to cud. Oddychanie to znak, że masz wobec nas jeszcze plany. Dlatego oddajemy ten dzień z wiarą, pewni, że wszystko, co się wydarzy, przyniesie Tobie chwałę i będzie dla naszego dobra.
Panie, naucz nas mniej mówić, a więcej się modlić. Mniej osądzać, a więcej kochać. Mniej się bać, a więcej wierzyć. Niech dziś każdy nasz czyn odzwierciedla Twoją obecność w nas. Niech Twój duch przypomina nam z każdą chwilą, że jesteśmy dziećmi Króla, ambasadorami Królestwa, światłem świata i solą ziemi. Daj nam dzisiaj, Ojcze, nasz chleb powszedni, ale daj nam też zadowolenie, wdzięczność i wrażliwość. Niech nic nie będzie tak pilne, by odebrało nam czas z Tobą. Niech żaden problem nie będzie tak wielki, by odciągnął nas od modlitwy, bo gdy zginamy kolana, wstajemy silniejsi. A dziś postanawiamy przywdziać zbroję wiary już od świtu. Dziękujemy Ci, Panie, że nas słyszysz. Dziękujemy, że kochasz nas tak, jak nikt inny nie potrafi. Dziękujemy, że jesteś z nami każdego poranka, nawet wtedy, gdy budzimy się smutni lub zagubieni. Twoja wierność nigdy nie zawodzi. Twoja obecność nigdy nas nie opuszcza, a nawet gdy Cię nie czujemy, wiemy, jesteś tutaj. A jeśli ktoś dziś obudził się bez sił, niech ta chwila będzie jak objęcie z nieba. Niech ta modlitwa rozbudzi uśpioną wiarę, odnowi zapomnianą nadzieję i rozpali ogień miłości. Boże, tylko Ty znasz serce każdego, kto się teraz modli. Odwiedź każdy dom ze swoim pokojem. Dotknij każdej duszy swoim pocieszeniem. A jeśli ktoś właśnie chciał się poddać, niech poczuje Twoją rękę, która go teraz podnosi. Panie, przyjmujemy ten dzień z wdzięcznością i oddajemy go w Twoje ręce. Wszystko należy do Ciebie. Nasze plany, marzenia, kroki. Niech to będzie dobry dzień, nie dlatego, że wszystko pójdzie po naszej myśli, lecz dlatego, że Ty będziesz z nami w każdej chwili. Ty jesteś naszym pasterzem i niczego nam nie zabraknie. Niech Twoja dobroć i miłosierdzie towarzyszą nam dziś i zawsze. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, drogi bracie, droga siostro, dziękuję, że zostałeś aż do końca. Niech Pan obficie błogosławi Twoje życie i niech Jego obecność towarzyszy Ci w każdym detalu dzisiejszego dnia.
Z serca zapraszam Cię do subskrypcji tego kanału, byśmy mogli modlić się razem każdego poranka. Niech Bóg Cię błogosławi pokojem, siłą i dniem pełnym Jego obecności. Amen.